Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym wywiadzie z cyklu Wyleczeni Amantadyną. Naszym dzisiejszym gościem jest Pan Tomasz, który w marcu tego roku leczył się amantadyną. Opowie nam o przebiegu swojej choroby. Dzień dobry, Panie Tomaszu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Proszę nam opowiedzieć, jak przebiegała Pana choroba.
E, moja choroba przebiegała dosyć łagodnie, dlatego że ja zadziałałem na nią e, po może dwóch godzinach od chwili, kiedy poczułem, że coś się dzieje niedobrego, a miało to związek z moją pracą. W związku z tym, że pracuję poza granicami Polski, moi koledzy zarazili się i w ciągu tam kilku dni zauważyłem, że jeden z nich po prostu nagle zaczął robić się cały czerwony, kaszlał, miał, widać było, że ma gorączkę. Po pytaniu, czy coś z nimi jest nie tak, stwierdził, że ma astmę i to jest normalne. Więc ja mu odpowiadam, że znam go już około roku czasu i nie widziałem nigdy go w takim stanie. I później zaczął się sam zastanawiać, co się z nim dzieje. Zadzwonił po rodziców, przyjechali po niego i okazało się, że ma odmianę brytyjską. To dowiedział się w sanepidzie w Magdeburgu, bo pochodzi z Magdeburga. E, minęło tam może ze dwa, trzy dni i weekend to był, a jeszcze była jedna ważna rzecz jest, jak to wszystko się odbywa. E, szefostwo firmy zakazało podawać wszystkich na kwarantannę, bo ktoś musi pracować. Więc kolega podał tylko tych, których znał nazwiska i, i myśmy jako w sumie Polacy sami zostali, bo nie znał dokładnie naszych nazwisk, <laughs> nawet nie wiedział, jak się, jak się je pisze, więc podał samych kolegów Niemców i, i jeszcze jednego Polaka, którego akurat znał. No i myśmy pracowali w sumie z chorobą tak naprawdę. Bo trwało to dwa, trzy dni może. I w sobotę o godzinie dwudziestej, dwudziestej poczułem coś takiego na, na klatce piersiowej, jakby ktoś kładł taką listwę blachy, arkusz i tak powoli dogniatał. Chorowałem nieraz na grypę, na inne tam sprawy wirusowe, więc nigdy w życiu czegoś takiego podobnego nie czułem. No i tak się domyśliłem, że to jest ta odmiana, ta brytyjska, bo to była odmiana brytyjska, później się dowiedzieliśmy. I o dwudziestej drugiej dwie tabletki zjadłem amantadyny i potem co sześć godzin. W sumie sam zjadłem wtedy chyba ze sześć sztuk. Bo to był początek, to mi wystarczyło. Jak ręką odjął. I nie robiłem, testy wychodziły negatywne, ale to były takie w pracy robione testy. W szpitalu czy gdziekolwiek nie robiłem testu, bo, no bo nie robiłem, bo, bo po co. Ale po, po, jak to wszystko minęło, po przyjeździe do, do Polski zrobiłem e, przeciwciała. Czy rzeczywiście było to, to tak, to miałem tam, wykazało ileś tam przeciwciał i ta pani w laboratorium powiedziała, już pan przechodził kowida. No i ja, to, to jest moja przygoda, szybka, bezbolesna, a będąc później u pani doktor, bo oczywiście zrobiłem wszystkie badania sobie sam, będąc ciekawym, czy nastąpiły jakieś zmiany w czymkolwiek, w krwi, czy wszystkie, nawet hormony. I idąc do swojej pani doktor na rozmowę, jak zobaczyła wynik tych przeciwciał, to stwierdziła, że musiałem już dawno przechodzić kowida, bo już ich tak dużo nie ma, no nie? A ja jej mówię, że to nie było dawno, około dwóch tygodni do tyłu. Ona mówi, że to niemożliwe, bo jest za mało przeciwciał, no nie? Bo one spadają tam z czasem, ale, ale to musiało być dużo, dużo wcześniej. Więc ja jej mówię, że po prostu chorowałem tylko kilka godzin, bo amantadyna zrobiła swoje i, i, i wyzdrowiałem. Więc nagle na jej twarzy zrobiło się, można by powiedzieć, że smutno <laughs> z tego powodu. Nie wiem dlaczego, powinna się cieszyć. Moim następnym pytaniem było, czy przepisze mi amantadynę w tym czasie. Stwierdziła, że nie ma takiej możliwości, że nie jestem przede wszystkim chory na Parkinsona. To było pierwsze, pierwsze co powiedziała. No ale ja się do tego przygotowałem, więc odpowiedziałem jej, że ten lek, ten lek nie był wymyślony na Parkinsona, tylko na grypę typu A. No to drugim pytaniem jej było, czy mam grypę.
Żałuję, że nie powiedziałem, że mam, ale, ale powiedziałem, że nie, i więc mi nie przepisała i po prostu potraktowała tak. A, kazała mi, dokładnie kazała mi się przenieść do Przemyśla, do pana Bodnara, żeby mi on przepisał tą amantadynę. No, tak, tacy są lekarze dzisiaj.
A jak Pan zdobył amantadynę, że zażył Pan ją tak bardzo szybko?
Amantadynę miałem wcześniej, yy, już załatwiłem receptę, jak jeszcze było, powiedzmy, jak mało ludzi jeszcze wiedziało o tej amantadynie. Bo ja akurat miałem takie szczęście, że, że poprzez tam kogoś, poprzez kogoś, yy, jakiś tam, może nie kontakt był z, z, z panem Bodnarem, ale, ale słyszałem o nim, że, że, że amantadyną leczy kowida i, i ma stuprocentowe wyzdrowienia, więc, więc jakaś podświadomość mówiła: załatw, załatw tą amantadynę, bo może się przydać. No i zdobyłem receptę. Problem był z wykupieniem. Problem był z wykupieniem, bo przedzwoniłem chyba do dwudziestu aptek. Mało tego, jeszcze w jednej z aptek w mojej okolicy, jakieś tam może trzydzieści kilometrów, szef całej apteki powiedział, że ma amantadynę, ale mi nie sprzeda. Dlatego, że trzyma dla swoich. To też było dziwne, dlatego że taki produkt jak ma, to powinien sprzedać. I znalazłem ją w górach. W górach, o, to gdzieś było oddalone, nie wiem, trzysta kilometrów od miejsca mojego zamieszkania, więc, więc zleciłem wykupienie recepty mojemu bratu, wy, wykupił ją, tą amantadynę i wysłał mi ją pocztą.
Mhm. Czy w trakcie stosowania amantadyny odczuwał Pan jakieś działanie niepożądane?
Nie, absolutnie żadnych.
Mhm. I wiem, że nie był Pan jedyną osobą korzystającą z amantadyny w pańskiej rodzinie. Mógłby nam Pan coś więcej powiedzieć?
Nie, dlatego że, że tam jest pięćdziesiąt sztuk i to jest mniej więcej na trzy osoby. I, i widziałem, jak to działa tak w czwartym dniu, powiedzmy, chorej osoby, i, i która już nie mogła, nie mogła po prostu wstać, brak siły, bo, bo ta ostatnia, ostatnia odmiana tego kowida jest taka, że, że ludzie nie mają siły wstać po prostu.
Dwa dni minęły i, i normalnie osoby funkcjonowały w kuchni, obiady gotowały. Nie wiem, co się dzieje, w każdym bądź razie nie jest za dobrze, dlatego że, że skoro nie mamy do, do dyspozycji tego lekarstwa, to, to jest coś grubszego. W Niemczech też jest problem, dlatego że byłem w aptece zapytać się, tu jest Amantix bodajże, Amantix, no to oczywiście też na receptę i, i tylko pani w aptece się uśmiechnęła, powiedziała, o to co ma amantadynę, tak? Ja mówię, tak. No nie, nie ma. Recepta musi być.
Mhm.
A recepty też nikt nie chce wypisywać.
A czy widzi Pan jakieś światło w tunelu?
Światło w tunelu czy widzę? No, no nie sądzę, że, że, że dopuszczą tą amantadynę do stosowania w Polsce, bo to, co robi minister zdrowia, jak się wleczą, wleką te, te wszystkie próby i sprawdzenia, to nie wróżę nic dobrego. Po prostu dla mnie to jest, to jest trzecia wojna się zaczęła i, i chodzi o wyeliminowanie części ludzkości i, i chyba, chyba to na tym polega. Jeszcze nie wiadomo, co jest w tych szczepionkach tak naprawdę. Zobaczymy. No światło to no, no co, no musi, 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 muszą, przede wszystkim część polityków musi się tym zająć i, i, i naciskać tam w odpowiednie punkty, miejsca, lekarzy, żeby, żeby po prostu była dla Polaków do, do, do sprzedaży, a, a, a z tego co ja widzę, co się dzieje teraz, kupujemy już amantadynę, ale nie z importu, która nie kosztuje dwadzieścia kilka złotych, tylko kosztuje sześćdziesiąt dziewięć złotych, plus do tego recepta, która też kosztuje tam powiedzmy sześćdziesiąt złotych i z dwudziestu zrobiło się sto dwadzieścia. Więc moje pytanie też może być takie, co się stało z polską amantadyną, gdzie ona się podziała. Następnym wyjściem może być to, że po prostu ludzie nie wytrzymają i będą musieli wyjść na ulicę i zrobić jakiś tam porządek, bo, no bo skoro jest coś, co, co pomaga, nikt nie chce przyłożyć do tego ręki rządzących z lekarzy, żeby, żeby korzystać z tego, ile się da, bo we, według mnie i wielu, wielu ludzi, skoro dzisiaj jest dwadzieścia tysięcy hospitalizowanych Polaków, podając im to lekarstwo, podejrzewam, że większość z nich by na drugi, na drugi, na trzeci dzień już była w domu i nikt by nie musiał cierpieć z tego powodu, że łóżka są pozajmowane. I to jest przykre, że, że słucha się w telewizji tych pajaców, bo inaczej nie można o nich powiedzieć, że oni się nie mogą leczyć, bo, bo, bo ludzie na kowida zajmują im łóżka. Ale gdyby była dostępna amantadyna w taki sposób, jak powinna być, to Byłyby miejsca dla tych ludzi, bo oni by po prostu w domu to przechodzili jak zwykłą grypę lub, lub jakieś przeziębienie. Nikt by nie musiał umierać tak naprawdę. I oby było lepiej w przyszłości.
Dziękuję Panu bardzo za udzielenie tego wywiadu, a Państwa jak zwykle zapraszam do kontaktu na maila amantadyna małpa protonmail kropka com, jeśli leczyliście się Państwo amantadyną i chcielibyście nam o tym opowiedzieć. I również zachęcam do odwiedzenia naszej strony internetowej amantadyna dla polski kropka p l, gdzie znajdują się wywiady z lekarzami i pacjentami wyleczonymi amantadyną, list poparcia dla tego leku i ważne informacje dotyczące badań klinicznych prowadzonych obecnie w Polsce. Dziękuję Panu jeszcze raz
Dziękuję również.
i do zobaczenia.
Do zobaczenia.